Od początku albo po jakimś czasie, kiedy pieniądze się pojawiły, rodzice zaczęli przekupować swoje dzieci, czy zadośćuczyniać tym właśnie, że nie mieli czasu dla nich. No i te dzieciaki stały się raczej niebezpieczeństwem dla biznesów, które mają rodzice i niebezpieczni są dla społeczeństwa świata, w którym już funkcjonujemy. Mówi się o pokoleniu Z, takim pokoleniu, w którym jest tak wrażliwe, jak mówi się o płatkach śniegu, że jak cokolwiek zrobisz, to nagle ci znika. Ja jestem uczulony na to w cudzysłowie. Dla mnie to jest niesamowite, w jaki sposób potrafiliśmy zaniechać przygotowania tak zwanej drugiej zmiany, czyli wychować w taki sposób, żeby te dzieci były, czy młodzi ludzie, którzy wchodzą na rynek, później albo przejmują biznesy, byli odpowiedzialni, byli w stanie podjąć jakiekolwiek ryzyko i nie rozpaczać nad sobą, a jest pokolenie rozpaczające totalnie nad sobą.